pięć do zerowej. Ile to jest? pięć do zerowej, zgodnie z definicją to jeden, minus pięć do zerowej również jeden. Zatem te liczby są równe. Możemy między nimi postawić znak równości. Minus dwa do potęgi czwartej i minus dwa w nawiasie do potęgi czwartej. Cóż to jest z lewej strony? Pamiętaj, to jest minus jedynka, która mnoży dwójkę do czwartej. To jest minus jeden razy dwa do czwartej to szesnaście, czyli pierwsza liczba to minus szesnaście. Druga liczba ujemna do czwartej jest dodatnia, minus dwa do czwartej to szesnaście. Zatem te liczby nie są równe i ta z prawej jest większa od tej z lewej. Ćwiczenie C. Minus pięć do trzeciej i minus pięć w nawiasie do potęgi trzeciej. Znowu z lewej strony to jest minus jedynka mnoży pięć do trzeciej, pamiętaj o tym. Zatem minus jeden razy pięć do trzeciej to sto dwadzieścia pięć, a to jest minus sto dwadzieścia pięć. Co warto zapamiętać? Minus pięć do trzeciej to jest tak, jakbyś wykonywał minus, dajesz piątkę do trzeciej. Prawa strona, ujemna do trzeciej, wynik ujemny, minus pięć do trzeciej to sto dwadzieścia pięć. Porównajmy dwie liczby. Te dwie liczby są równe. dwa do potęgi trzeciej przez trzy i dwie trzecie do potęgi trzeciej. Z lewej strony sam licznik jest podnoszony do potęgi trzeciej. Zwróć uwagę, sam licznik. Zatem mamy dwa do trzeciej to osiem Zostaje mianownik. Oczywiście możemy wyłączyć całości. To ile całych? Dwie całości i dwie trzecie. Prawa strona. Licznik do trzeciej to osiem, mianownik do trzeciej to dwadzieścia siedem. Mamy dwie liczby. Pierwsza i druga. Zdecydowanie widać, która jest większa. Stawiamy znak dla porównania tych dwóch liczb. Minus jeden nad cztery do trzeciej i minus jeden nad pięć do potęgi trzeciej. Lewa strona, co się tu dzieje? Z licznikiem nie robimy nic. Mianownik czwórkę podnosimy do trzeciej potęgi. To sześćdziesiąt cztery. Inaczej mówiąc, minus jedna sześćdziesiąta czwarta. To jest wartość. Przechodzimy do drugiej. Co to znaczy podnieść do potęgi trzeciej cały ułamek? Cały ułamek to jest inaczej minus jedna piąta do trzeciej, ujemna do trzeciej, na pewno ujemna, i licznik do trzeciej, jedynka do trzeciej to jeden, mianownik do trzeciej sto dwadzieścia pięć. Mamy dwie liczby, dwa ułamki i teraz uwaga, to są liczby ujemne. Zatem, nie spiesz się, zero, jak byłoby na dodatnich, jedna sześćdziesiąta czwarta i jedna sto dwudziesta piąta, na pewno bliżej zera. To jest mniejszy ułamek. Jak byłoby na ujemnych? Minus jedna sto dwudziesta piąta i minus jedna sześćdziesiąta czwarta. Zatem która jest większa? Ta czy ta? Minus jedna sto dwudziesta piąta jest większa. Zatem znak nierówności dajemy w tę stronę. Przykład F. dwa przez minus osiem do dziesiątej i minus dwa przez osiem do jedenastej. Do jedenastej. Sprawdzamy. Z lewej strony mamy na pewno liczbę ujemną. Jak można by ją zapisać? dwa przez minus jeden razy osiem do dziesiątej. Zobacz, osiem do dziesiątej jest trudno wyliczyć. To już jest dosyć spora wartość. Spróbujmy tak zapisać nasz ułamek. I teraz ułamek z prawej strony. Na pewno też jest ujemny. Minus. Tutaj mamy dwójkę, a w mianowniku osiem do jedenastej. Jak to porównać? No wystarczy mieć te same liczniki albo te same mianowniki. Skoro mamy te same liczniki, no to też nie spiesz się, spróbuj sobie narysować oś liczbową, jak byłoby to na wartościach dodatnich. Na pewno, jeśli tu jest zero, gdzieś mamy dwa nad osiem do dziesiątej. Gdzie jest dwa nad osiem do jedenastej? No zdecydowanie bliżej zera. Licznik ten sam, mianownik większy, więc osiem do jedenastej nasza liczba cała się zmniejszy. Jak to będzie na ujemnych? Minus dwa nad osiem do jedenastej i minus dwa nad osiem do dziesiątej, która jest większa. Minus dwa nad osiem do jedenastej. Zatem stawiamy znak nierówności. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.